Witam Was bardzo serdecznie w marcowym omówieniu mangowych nowości. Zapraszam do oglądania. Szczęśliwe wspólne życie Haru i Kurumi przerywa katastrofa lotnicza, w której ginie chłopak. Niedługo po tragedii w domu dziewczyny zjawia się ktoś łudząco podobny do jej zmarłego ukochanego. Okazuje się nim android HAL, zaprogramowany tak, by jak najbardziej przypominać zmarłego Haru. Początkowa niechęć Kurumi do Hala stopniowo zmieniała się w sympatię i wygląda na to, że pomału dziewczyna godzi się z odejściem ukochanego. Natomiast android wkrótce zaczyna odkrywać pewne nieznane mu dotąd fakty z życia prawdziwego Haru. Kou Tarumizu przenosi się do liceum, w którym uczy się jej idolka i dwukrotna zwyciężczyni konkursu fotograficznego Uchiho Hayama. Niestety na miejscu okazuje się, że szkolny klub fotograficzny został zawieszony, a sama Uchiho cierpi na niemoc twórczą. By ponownie otworzyć działalność klubową i sprawić, aby Uchiho cieszyła się fotografią, Kou postanawia wystartować w konkursie fotograficznym. Jako modelki do swoich zajęć wybiera koleżanki z klasy, Nene i Amane. Okazuje się, że dziewczyny były kiedyś parą, więc zadanie nie będzie łatwe. Antologia komiksów zawierających 6 niezwykłych, wieloznacznych i poetyckich opowieści, które otrzymały nagrody od legendarnych magazynów Big Comic Spirits i Monthly Afternoon. Do czego zaprowadzi fascynacja grupy dziewcząt urodziwym chłopcem? Czy trudne decyzje, dorastanie oraz ból złamanego serca mogą przekreślić obraną drogę? Czy człowiek może rzucić swoją skorupę i rozpocząć wszystko na nowo? Czy coś takiego jak tatuaż jest w stanie związać ze sobą duszę? Czy ból i tęsknota za miłością kiedyś przeminą? Czy miłość jest silniejsza od czającej się w nas bestii? Katarina to rozpieszczona ośmioletnia córka księcia. Pewnego dnia podczas zabawy z księciem Geraldem zostaje ranna w głowę, w efekcie czego dziewczyna odzyskuje wspomnienia z poprzedniego życia. Tymczasem Geralt, aby zadośćuczynić jej ranę, która zapewne zostawi bliznę na szlacheckiej twarzy i zagrozi przyszłemu zamążpójściu, oświadcza się jej. W tej chwili Katarina uświadamia sobie, że jej obecne życie wygląda jak gra otome, w którą grała w poprzednim życiu. Niestety dochodzi do niej również, że odrodziła się jako czarny charakter. Przypomina sobie również ścieżki fabularne tej gry i ich zakończenia. Jeśli główna bohaterka tej historii uzyska dobre zakończenie, Katarina zostanie wygnana, a jeżeli złe, zabita. Żadna ścieżka gry nie pozwalała na szczęście dla czarnego charakteru, ale Katarina musi znaleźć sposób, by uniknąć okrutnego losu i dożyć starości w spokoju.
Warto wspomnieć, że tytuł ten ma swoją animację w obecnie wychodzącym wiosennym sezonie, także jeżeli bylibyście chętni właśnie takim isekajem, to zachęcam do sprawdzenia chociażby animacji. Ja przy niej bawię się świetnie i nigdy nie sądziłem, że tego typu tytuł przypadnie mi aż tak do gustu. Trochę więcej mówię o tej bajce także w ostatnim materiale, do którego także Was zachęcam. Nanatsu no Taizai dostanie sequel. Z mojej strony to wszystko, do zobaczenia, cześć!